Hej. Czy ma sens, ktoś napisał, wiązanie się, gdy masz 35-40 lat, wiązać to się możesz sznurem, ale <laughs> spotykanie się z kobietą oczywiście długofalowo, z perspektywą wizji bycia w małżeństwie, czy bycia razem do końca życia. Czy ma sens spotykanie się mając 35-40 lat z kobietą, która ma 18-19, po prostu różnica wieku 15-20 lat, czy to ma sens? Oczywiście, że to ma sens, ponieważ znam wiele, wiele różnych związków bardzo zwariowanych wiekowo, czyli różnica 20-30 lat potrafi nawet być. Facet starszy oczywiście o 20-30 lat od kobiety. I fakt faktem te związki potrafią wytrzymać wiele. Potrafią wytrzymać i 20 lat, i potrafią ci ludzie się zestarzyć ze sobą, bo tak jest. To kwestia dopasowania, to kwestia tego, jak się z sobą czujecie, bo to, że ty masz 35 lat, a jesteś emerytem mentalnym i umarłeś 10 lat temu, a kobieta, która ma 19, dopiero zaczyna żyć i jej intelekt jest dziesięciokrotnie wyższy od twojego, więc możecie nigdy ze sobą <laughs> nie nawiązać współpracy. I wiek tutaj uważam nie ma nic do tego. Oczywiście, że większość kobiet, które mają 18-19 lat, wiele osób powie, że nie ma o czym z nimi rozmawiać. Ja powiem wam z własnego doświadczenia, jest wiele kobiet z domów, właśnie to jest bardzo ważne, z wykształconych domów, gdzie rodzice <laughs> mają intelekt troszeczkę bardziej podwyższony, to te dziewczynki są wtedy bardziej rozwinięte intelektualnie i w tym momencie, jak jesteś emerytem 35-letnim mentalnie, który już umarł 10 lat temu, no bo nie żyje praktycznie, bo tak większość ludzi niestety, ale nie żyje pełnią życia, <laughs> tylko umarła już bardzo dawno temu, to gwarantuję ci, że ty będziesz na takim poziomie, ona będzie na takim. W każdej materii prawie. Więc pytanie się, czy jest sens wiązać się z 10 lat młodszą kobietą, 15, 20, 30? Ja odpowiem ci, że tak. Ale tu jest bardzo ważne twoje doświadczenie, umiejętność przebywania z różnymi osobami, z kobietami. Jeżeli nie masz takiego doświadczenia, to zawsze będzie ci o wiele, wiele trudniej spotykać się z kimś takim, bo nie będziesz potrafił wyczuwać, wiedzieć, a wiedza jest niestety dzisiaj bardzo istotna i wiedza kosztuje.
Myślę, że po części albo w całości odpowiedziałem Ci na to pytanie. Jest sens wiązać się z takimi kobietami i warto się wiązać z kobietami młodszymi od siebie. O ileś tam lat, oczywiście jeżeli dbasz, bo to jest też pytanie, nie widzę, jak ty wyglądasz, nie widzę, jaki ty jesteś mentalny, bo ty mogłeś umrzeć już 20 lat temu i masz brzuch, który dotyka twojego <laughs> nosa, a możesz mieć kostkę na brzuchu i możesz być w wieku 50 lat, jakbyś miał 17 lat, więc temat rzeka, ale jeżeli masz duszę małolata, zawsze wszystko warto. Hej.